Cześć, witamy na kanale TYFLOAkademia. Ja nazywam się Julia i dzisiaj opowiem Wam o białej lasce. Czy każda biała laska jest taka sama? Czy każda osoba z białą laską nic nie widzi? Jak tej laski używać? Na te pytania odpowiemy w dzisiejszym materiale. Zostańcie ze mną do końca.
TYFLOAkademia przedstawia.
Biała laska to coś więcej niż tylko kijek. Jest to narzędzie, które pomaga osobom niewidomym i słabowidzącym poruszać się po otoczeniu. Dzięki niej mogą wykrywać przeszkody, punkty orientacyjne, a nawet dowiedzieć się dzięki niej, jaka jest nawierzchnia. Zdecydowanie biała laska jest czymś, co daje osobom niewidomym i słabowidzącym bezpieczeństwo. Ale oczywiście nie wszystkie laski służą do tego samego. Mamy kilka rodzajów lasek. Na przykład ta laska orientacyjna, klasyczna, nieskładana, służy do wykrywania po prostu przeszkód na drodze, no i orientowania się po prostu w terenie. Natomiast ta laska jest to laska składana. Można ją łatwo schować do torebki lub do plecaka, gdy jesteśmy na przykład w kinie, w restauracji. Są różne laski składane, niektóre składają się na 4 części, niektóre na 5, nawet na 6. Ważne, żeby dopasować laskę do siebie tak naprawdę. Istnieją też laski identyfikacyjne, które służą temu, aby po prostu informować otoczenie, że dana osoba ma problem ze wzrokiem. Jak dobrać laskę? Mamy laski z różnego materiału, niektóre są z włókna węglowego, są one bardzo lekkie, natomiast aluminiowe są bardziej trwałe. Mamy jeszcze również laski z włókna szklanego, które są bardziej elastyczne. Więc materiał jak najbardziej dobieramy do siebie, ale nie możemy też zapomnieć o rozmiarze laski. Laska powinna sięgać mniej więcej do połowy mostka. Jak widzimy, ta laska byłaby już za duża dla mnie. Natomiast są dwie szkoły. W Europie raczej wybiera się laski do połowy mostka właśnie. Natomiast w Ameryce bardziej jest taki standard, żeby laska sięgała nawet do brody. Więc tutaj jak najbardziej można sobie wybrać jedną z tych dwóch opcji. Nie zapominajmy również o końcówkach. Kupując laskę, kupujemy ją z taką oto końcówką stałą. No ona jest od razu już po prostu przytwierdzona do laski, kiedy ją kupujemy. Możemy natomiast dopasować sobie końcówkę też do siebie, dokupić sobie. Mamy tutaj przy lasce końcówkę obrotową.
Ona służy do metody stałego kontaktu, czyli po prostu do przesuwania laską po nawierzchni. Minusem jej jednak jest to, że może ona nam haczyć o różne nierówności na chodniku, dziury bądź tory. Mamy również końcówkę kulkową. Taką kulkę, przyczepiamy ją do końca naszej laski. Ona już nam haczyć raczej nie będzie. Jest ona dobrym wyborem zimą, natomiast jest ona troszkę cięższa, więc trzeba to wziąć pod uwagę, że ta laska też cięższa z nią będzie. Mamy również taką końcówkę. Jest to takie kółko. Ono wygląda jakby, tak jak po prostu kółko od wózka można sobie przyczepić też. Czy każda osoba z białą laską nic nie widzi? Nie. Mamy również osoby słabowidzące, którym również po prostu polecam poruszanie się z laską. Laski nie trzeba się wstydzić. Jest to naprawdę bardzo duże ułatwienie i daje ona duże poczucie bezpieczeństwa. Natomiast czy osoby słabowidzące nie potrzebują pomocy? Niekoniecznie. Warto po prostu zawsze zapytać osobę z białą laską, czy tej pomocy potrzebuje. Biała laska to nie tylko narzędzie, ale również symbol niezależności osób niewidomych. Mam nadzieję, że ten film pomógł Wam lepiej ją zrozumieć. A może spotkaliście kiedyś osobę z białą laską i zastanawialiście się, jak jej pomóc? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o subskrypcji, jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów. Do zobaczenia, Julia. Jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, możesz się odwdzięczyć wirtualną kawą. Link do wsparcia znajdziesz w opisie do filmu i przypiętym komentarzu.